Przed wskazówkami co sine, groźnie podniesione w górę, pokazywały godzinę, na którą Bóg przywiódł naturę. Łańcuchem trwogi pojmał, krwią przeraził i zatrzymał. Przed tym zegarem, co łóżko szczerwienione opłomieniał, i przed tą martwą staruszką, której trup suchy skamieniał i czarny jak zmyta chusta otworzone trzymała usta krzyczące gwałt i morderstwo. Przysiągłem, że kawalerstwo polskie wygna krew kozaczą, że Ukrainki zapłaczą. Na mój miecz, na mego konia rzucając klątwy i czary, bo ja będę jak miecz kary. Kosa ścinająca błonia, orlica na pół rozdarta, mająca dwa serca i dzioby. Człowiek stroistej osoby, z Lacha, z kozaka i z czerta!